Wiadomości, wydarzenia i opinie, czyli obornicki mix informacyjny. W piątek jedenastego marca do Objezierza dotarł tir darów z Niemiec z przeznaczeniem dla uchodźców z Ukrainy, którzy cały czas przybywają do gminy Oborniki. Zbiórkę zorganizowała pani Ewa Oswald-Łyduch w swoim miejscu zamieszkania. Szczegóły zostały ustalone po wcześniejszych rozmowach burmistrza Tomasza Szramy oraz z przyjaciółmi z Niemiec, którzy wyrazili chęć podjęcia współpracy. Samochód został rozładowany, wszelkie produkty zostały zagospodarowane i dostarczone do potrzebujących uchodźców. Jeżeli pragniesz pomóc, możesz również wpłacić pieniądze na zrzutkę lub konto bankowe. Zgromadzone w ten sposób środki utworzą fundusz umożliwiający wsparcie uchodźców osiedlających się w Obornikach. Pozwoli on na zapewnienie indywidualnych potrzeb rodzin, jak i na zakup specjalistycznych leków czy produktów, które wcześniej nie dotarły do punktu zbiórki. Wpłacić można na zrzutkę, a także na numer konta, który zamieszczany jest aktualnie na stronie w w w kropka oborniki kropka p l. W piątek osiemnastego marca Tomasz Szrama podpisał umowę z D T Swiss dotyczącą przyjmowania darów z Europy. Dzięki D T Swiss, która siedzibę ma w gminie Oborniki, już w tym tygodniu do uchodźców trafią towary o wartości stu pięćdziesięciu tysięcy franków szwajcarskich. Dodatkowo do Obornik dotarły dary z Niemiec, Belgii i Holandii.
Zespół Szkół imienia Adama Mickiewicza w Objezierzu intensywnie przygotowuje się do przyjęcia uchodźców wojennych z Ukrainy. Już w ubiegłym tygodniu mieliśmy dwa transporty darów z Niemiec. Czynnie włączyła się do rozładunku nasza młodzież. Szkoła nasza z racji kierunku, którym kształcimy i możliwości żywieniowych, będzie również włączona w system zapewnienia wyżywienia dla uchodźców z Ukrainy.
Od szesnastego do dwudziestego drugiego marca w Szkole Podstawowej numer cztery imienia UNICEF odbyły się Dni Mózgu. Akcja zorganizowana była w ramach Światowego Tygodnia Mózgu. Jak każdego roku poszerzano wiedzę na temat tego ważnego dla naszego organizmu narządu. Tematem przewodnim w tym roku było zdrowe życie, sprawny mózg. W szkole odbywały się wykłady, warsztaty, doświadczenia, filmy, turniej warcabowy, prace plastyczne i muzyczne. Jednym z ważniejszych punktów była konferencja popularno-naukowa. Reprezentanci klas zaprezentowali wybrane tematy z dziedziny aktywności umysłowej i fizycznej, optymalnej diety, odpowiedniego stylu życia. Wielkim przeżyciem, szczególnie dla pierwszoklasistów, były zawody w warcaby.
Tegoroczne obchody były pod hasłem zdrowy, zdrowe ciało, sprawny mózg, gdzie uczniowie mogli poznać między innymi, jak muzyka wpływa na nasz nastrój, emocje, ale również dieta.
Dobiegają końca prace związane z zagospodarowaniem terenu przy budynku Domu Pobytu Dziennego Senior Plus Jagiellonka, gdzie powstaje miejsce wypoczynku plenerowego. W ramach przedsięwzięcia stworzona została między innymi strefa integracyjna, zielony spacerniak, kącik graczy oraz kącik odpoczynku z ławkami i specjalnie zaprojektowanymi roślinami. Wykonawcą inwestycji była firma Polkram ze Skoków. Wiosna zbliża się wielkimi krokami, dlatego nowe miejsce będzie umilać codzienny pobyt seniorów w Jagiellonce.
Widać już dużo, że nasze marzenia się spełniają.
Jest już trawka, je, są posadzone kwiaty, są posadzone krzewy, ale w tej trawce tylko jeszcze brakują krokusiki, przebiśniegi, stokrotki, ale mam nadzieję, że to też będzie.
A tutaj jak jest ten stolik do gier, żeby się odbywały jakieś turnieje szachowe albo jakieś jeszcze inne takie fajne, może inne kluby by tu nawet takie były mistrzostwa <laughs> obornickie się odbywały. Także naprawdę są takie fajne tutaj miejsca do właśnie rozwi- rozwijania się, bo my starsi mamy myśleć, rozwijać umysł i tak dalej. Także to by nam się bardzo podobało.
sto lat historii piłki nożnej i Sparty w Obornikach to tytuł wystawy przygotowanej przez Krzysztofa Nowackiego we współpracy z Darią Koczorowską, którą oglądać można w Bibliotece Publicznej Miasta i Gminy w Obornikach. Wystawa opowiada o tym, jakie były początki tej najpopularniejszej w kraju dyscypliny sportu, zawiera wiele zdjęć i nazwisk osób, które grały i działały w Sparcie. Klub, który powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku w okresie drugiej Rzeczpospolitej, skupiał takie sekcje jak piłka nożna, lekka atletyka, tenis stołowy, nazywany wówczas ping-pongiem oraz sekcję bokserską. Po drugiej wojnie światowej w latach sześćdziesiątych założono sekcję piłki ręcznej. Wystawa to jeden z elementów obchodów stulecia klubu, który w dwa tysiące dwudziestym drugim roku obchodzi swoje stulecie. Jakim językiem posługiwały się elfy, co jadły i jakie miały codzienne zwyczaje, kim byli hobbici i dlaczego tak ważny był jeden pierścień. Tego między innymi dowiemy się w najbliższy weekend podczas spotkania w Bibliotece Publicznej Miasta i Gminy z twórczością Tolkiena.
Dzień dobry z Biblioteki Publicznej Miasta i Gminy w Obornikach. Zapraszamy serdecznie na kolejne spotkanie z cyklu Fantastyczne Soboty w Bibliotece. Tym razem dwudziestego szóstego marca z okazji Światowego Dnia Czytania Tolkiena przeniesiemy się wspólnie do wykreowanego przez pisarza świata, do Śródziemia. Zapraszamy. Na uczestników spotkania czekają różnorodne atrakcje: escape room, nauka tęgi Pisma Śródziemia, konkurs wiedzy na podstawie Hobbita i Władcy Pierścieni, wspólne czytanie fragmentów powieści, a nawet degustacja lembasów, elfickich chlebów. Ważnym aspektem sobotniego spotkania będzie tolkienowski cosplay. Każdy z uczestników może przebrać się za dowolnego bohatera powieści Tolkiena. Na ten dzień każdy z nas może zmienić się w cosplayera. Zapraszamy w sobotę, dwudziestego szóstego marca od godziny jedenastej do czternastej.
Znany był już w starożytnym Egipcie, Grecji i Rzymie, bowiem wówczas wygląd był odzwierciedleniem pozycji społecznej. Z jego usług korzystano od średniowiecza po czasy nowożytne. Jak ważną rolę pełni i dziś pokazała pandemia, podczas której nie można było korzystać z tego typu usług. Dziś w Fyrtlu Rzemieślniczym prezentujemy zawód fryzjera.
Hej, jestem Julia, uczęszczam do zespołu szkół zawodowych w Obornikach. Praktyki odbywam w salonie fryzjerskim w gabinecie kosmetycznym Aga. Lubię ten zawód, ponieważ jest interesujący, bardzo ciekawią mnie upięcia i koloryzacje oraz strzyżenie włosów.
Hej, jestem Wiktoria, uczęszczam do zespołu szkół zawodowych w Obornikach. Aktualnie chodzę do trzeciej klasy i przygotowuję się do egzaminu czeladniczego. Bardzo lubię ten zawód, ponieważ uwielbiam robić we włosach, upinać różne fryzury, farbować oraz obcinać i nadawać im różny fason.